Państwo się regularnie pojawiają za wschodnią granicą, żeby się tą wiedzą dzielić i pomagać, wspierać swoich kolegów po fachu.
Tak, to prawda. Taki pomysł powstał dość szybko po rozpoczęciu się wojny. Wcześniej ja osobiście nie miałem takich bliższych kontaktów z kolegami transplantologami z Ukrainy. Natomiast jak wybuchła wojna, to stało się to rzeczą naturalną, a przy okazji moja znajomość już z tu wcześniej wspomnianym profesorem Montgomery, bardzo znanym światowej klasy sławy transplantologiem z Nowego Jorku, który w pierwszych miesiącach wojny zwrócił się do mnie, pytając, czy widzę w miejscu, gdzie pracuję, w Polsce, w Szczecinie, wielu rannych. Więc odpowiedziałem mu, że nie, tego tutaj nie widzę, ale jestem dość daleko od Ukrainy. I padło drugie pytanie, czy możemy coś wspólnie zrobić dla Ukrainy w tej chwili, bo jest taka wewnętrzna potrzeba każdego lekarza. I od tego się zaczęło. Ja nawiązałem kontakt z kolegami z Ukrainy, najpierw w szpitalu i ośrodku transplantacyjnym we Lwowie. Tam udaliśmy się pierwszy raz, to był kwiecień w pierwszym roku wojny w Ukrainie i tam w szpitalu tak zwanym Emergency Hospital, który jest w tej chwili największym ośrodkiem transplantacyjnym, jeśli chodzi o przeszczepianie nerek w Ukrainie. Odbyła się nasza pierwsza działalność. Profesor Montgomery jako chirurg przeszczepiał wspólnie z kolegami ukraińskimi. Ja konsultowałem i kwalifikowałem pacjentów do transplantacji, a także mieliśmy okazję prezentować nasze wykłady, dzielić się wiedzą. No i ten czas, i też poznawać ich potrzeby. To poskutkowało tym, że później po powrocie duża pomoc finansowa, głównie ze Stanów Zjednoczonych, popłynęła do tego szpitala. Na tej kanwie też naszej współpracy powstał i funkcjonujący już w tej chwili taki centralny ośrodek rehabilitacji dla ofiar wojny w Ukrainie z bardzo nowoczesnym systemem protezowania tych chorych, angażowania ich później w przywracaniu ich do normalnego życia. I od tamtej pory utrzymujemy i przyjaźń zawodową, ale już nawet taką koleżeńską właśnie z kolegami. Później przy kolejnym pobycie udaliśmy się głębiej, bliżej już tamtej części, bardziej objętymi działaniami wojennymi. Byliśmy w Kijowie, ale też mieliśmy być okazję świadkami tego, co się zobaczyć to, co się wydarzyło w Buczy i w innych tego typu rejonach i także odwiedzić tam ośrodki transplantacyjne, wymienić się wiedzą, poglądami i stworzyć pewne plany współpracy na przyszłość. Teraz, kiedy z Państwem rozmawiam, nie mogę być na tym świetnym wydarzeniu z Państwem ciałem, ale jestem, jak słychać, pełen duchem moim, ale udaję się ponownie z profesorem Montgomery na naszą kolejną taką wizytę transplantacyjną w Ukrainie.
No właśnie, co panowie będą tym razem robić? Jaki jest cel tej wizyty? To jest takie bardziej sprawdzenie i obeznanie sytuacji, czy jest jakiś konkretny plan, który się z tym wiąże?
Tak, mamy jak gdyby dwa cele. Jeden to jest na zaproszenie naszych kolegów, którzy by chcieli w tej chwili pierwszy raz w Ukrainie wykonać operację pobrania nerki od dawcy żywego z użyciem robota Da Vinci. To tego typu medyczne wydarzenie jest w ogóle bardzo rzadkie w świecie, a w Ukrainie będzie to pierwszy raz. Chcą, żebyśmy byli tam obecni i myślę, że profesor Montgomery będzie też uczestniczył bezpośrednio w tej procedurze i pewnie w przeszczepieniu. Ja będę miał możliwość nadzorowania od strony tej nefrologicznej, immunosupresyjnej tej sytuacji. To jest jeden cel, taki stricte medyczny. Drugim celem to dla mnie jest bliskie zapoznanie się ze strukturą organizacyjną transplantologii ukraińskiej, ponieważ powstała w Polsce taka inicjatywa pomocy rozwojowej transplantologii ukraińskiej i żeby wiedzieć, jak tą pomoc rozwojową najlepiej kierować tą w zakresie właśnie organizacyjnym, to jest potrzeba zrozumienia wszystkich tam występujących potrzeb. Mam już na ten temat pewną wiedzę, ale teraz chcę ją bardzo doprecyzować, tak żeby na forum, które przewidujemy, takim polsko-ukraińskim transplantacyjnym w październiku, już mieć tą wiedzę, podstawy do rozmów z partnerami przygotowaną. To jest jak gdyby drugi cel teraz tego wyjazdu.
Czyli ta współpraca jest szeroko zakrojona. Tutaj padło hasło forum wspólne polsko-ukraińskie celem pogłębienia jeszcze tej współpracy.
No tak uważaliśmy od samego początku, że w obliczu wojny w Ukrainie nasi koledzy, szczególnie transplantolodzy, no bo to jest dziedzina, którą się zajmuję, muszą cały czas się czuć częścią tego zachodniego świata. Stąd ten nasz kontakt z nimi i dotyczący nie tylko Polski, ale także i Stanów Zjednoczonych. To zaowocowało wizytami kolegów między innymi w Nowym Jorku, możliwością wypowiadania się w tamtejszych mediach, zbierania funduszy, chociażby na rozwój tego ośrodka centralnego rehabilitacji ofiar wojennych. W tej chwili mamy możliwości zaproponowania grantów, szkoleń zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych, które by podnosiły kwalifikacje lekarzy, personelu medycznego. Ale wiemy, że Transplantologia to jest taka multidyscyplinarna dziedzina. To są nie tylko pracownicy stricte medyczni, transplantolodzy, ale to są też pracownie zgodności tkankowej, immunologiczne, patologia, patomorfolodzy i w tym zakresie wiemy, że Ukraina potrzebuje tutaj dużego wsparcia, know-how i chcemy im w tym pomóc.
Pan profesor Danielewicz, który tutaj już gościł też u nas w naszym cyklu Przy kawie o transplantologii, powiedział, że trochę taka współpraca zagraniczna i dzielenie się wiedzą tym razem z kolegami państwa po fachu z Ukrainy, to jest w jego też perspektywie takie trochę spłacenie długu, no bo przecież kiedy my stawialiśmy pierwsze kroki w transplantologii, to przyjeżdżali do nas państwa koledzy z Francji czy ze Stanów Zjednoczonych pokazywać, jak to się robi, jak to robić można, jak to można robić lepiej.
To prawda, zważywszy na to, że transplantologia ukraińska jest bardzo młodą transplantologią, bo takie podstawy prawne pozwalające funkcjonować transplantologom, przeszczepiać narządy, to jest dopiero 2018 rok, więc to praktycznie od 2019 to są początki stricte transplantologii w samej Ukrainie. W związku z tym nasze doświadczenia w tym zakresie mogą być dla nich niezwykle cenne i chcemy się z nimi dzielić i pomagać tej ukraińskiej transplantologii, która muszę powiedzieć, że jest bardzo ambitna, chociażby ten projekt, o którym teraz przed chwilą powiedziałem. Więc to jest chęć podejmowania właśnie takich od razu dużych wyzwań, a jakość z tego, co mogę obserwować, tej medycznego serwisu, umiejętności chirurgicznych, no jest bardzo wysoka. W związku z czym ten dodatkowy know-how, także organizacyjny, pozwoli na pewno zintegrować się tej transplantologii ukraińskiej ze standardami, jakie mamy w tej zachodnioeuropejskiej czy w Stanach Zjednoczonych.
Wiadomo, że oczywiście pan profesor jedzie tam dzielić się swoimi doświadczeniami, ale czy jest też trochę tak, że to działa w dwie strony? Czy coś panowie zaobserwowali u swoich ukraińskich kolegów, co zainspirowało być może do jakichś zmian w waszej pracy na co dzień tutaj w Polsce?
<laughs> Tak, i co najbardziej może było zaskakujące, jechaliśmy tam pierwszy raz do kraju objętego wojną, ale nigdy wcześniej chyba nie spotkałem się w żadnym szpitalu z tak olbrzymim entuzjazmem, chęcią do działania, chęcią wprowadzania nowych metod leczenia, jak na Ukrainie. Kiedy wróciłem do siebie, to swoim współpracownikom powiedziałem: słuchajcie, żebyście wszyscy mieli w sobie tyle tej energii takiej właśnie i entuzjazmu, jak nasi ukraińscy koledzy, no to moglibyśmy przenosić góry. I oni rzeczywiście Takie są moje doświadczenia, tacy są. Bardzo są, mówię, są to ludzie otwarci, jednocześnie no, wdzięczni za tą taką współpracę. Oczywiście nie traktujemy ich jak naszych jakichś tam młodszych braci i tak dalej, bo to są często bardzo świetnie wykwalifikowani ludzie, też i doświadczeni, ale stajemy się też dla nich takim większym otwarciem okna na świat. I oni są nam za to wdzięczni, a my po prostu traktujemy ich bardzo, bardzo partnersko.
Też myślę sobie, że to jest nie lada wyzwanie, przed którym stanęła Ukraina, że w obliczu wojny te szpitale i same transplantacje się wciąż odbywają, bo przecież można byłoby powiedzieć, że w takiej sytuacji, no to nie wiem, wysyłamy pacjentów za granicę, korzystamy z pomocy na przykład naszych kolegów transplantologów z Polski, ale tutaj jest chyba takie założenie nie, dopóki możemy, działamy u siebie tak, jak to było, to wy przyjedźcie do nas i może coś razem ulepszymy, ale pracujmy u siebie.
Tak, to prawda. Oczywiście Polska w tym zakresie też bardzo, bardzo pomogła. Chodzi tutaj o chociażby transplantację dzieci, które są dość mocno w dalszym ciągu ograniczone ich możliwości wykonywania w Ukrainie, czy też transplantację narządów rzadziej przeszczepianych, takich jak chociażby przeszczepianie płuc. Wielu ukraińskich pacjentów skorzystało z tej pomocy medycznej w Polsce. Czy też przy pomocy polskich specjalistów wykonano chociażby pierwsze przeszczepienie płuc właśnie we Lwowie przez mojego obecnie przyjaciela Igora, którego właśnie od początku znam. Także sytuacja wojenna oczywiście zmieniła te realia transplantologii, bo duża część szpitali na wschodzie nie ma możliwości prowadzenia tej działalności w tej chwili. No jest duży problem, gdybyśmy sobie wyobrazili, że narządy przewozimy na przykład samolotem, czy helikopterem, czy jakimś tego typu środkiem transportu. W czasie wojny jest to niemożliwe, więc na przykład zapoznaliśmy się z taką sytuacją w Kijowie, z dużym ośrodku kardiochirurgicznym przeszczepiającym od tych kilku lat serca na Ukrainie, że tam to biorca narządu jedzie specjalnym medycznym autobusem z całą ekipą, teamem chirurgicznym do szpitala, w którym się znajduje dawca narządów, a nie odwrotnie, że to serce leci na przykład samolotem do szpitala przeszczepiającego. Więc jak gdyby zupełnie odwrócenie tej kolejności logistycznej, a jednak to się udaje, gdyż koledzy mają wielką determinację, żeby mimo ograniczeń wojennych transplantologia działała i rozwijała się. Lwów nawet zwiększył liczbę przeszczepień w tym okresie i stał się takim centralnym ośrodkiem przeszczepiania nerek przede wszystkim w Ukrainie.
Domyślam się, że to może być wielka inspiracja.
Niewątpliwie jest, bo jeżeli zobaczymy, że ludzie, którzy żyją w kraju obarczonym wojną, że mają w sobie właśnie tak dużo energii i podejmują tyle różnych wyzwań, to co dopiero my, żyjący w kraju spokojnym, w zachodniej Europie, w większym dobrobycie i z większymi możliwościami finansowania w ochronie zdrowia, to cóż dopiero my moglibyśmy robić i to jest na pewno ta inspiracja.